Cześć wszystkim, oto ona. Moja G S tysiąc trzysta Adventure, rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty, praktycznie nówka sztuka. I chciałem wam tutaj pokrótce opowiedzieć trochę o tym moim motocyklu, co w nim zmieniłem, co on ma, czego nie ma. Także na razie może go zgasimy. O, <laughs> zaraz będę musiał poprawić kufer. Więc tak, jest to dwa tysiące dwudziesty piąty G S Adventure, czyli ta bardziej większa, terenowa wersja. Wygląda dużo potężniej niż standardowy G S w tej generacji tych motocykli. Zwykły standardowy G S dosyć mocno różni się od G S-a tego adventure'owego w porównaniu do poprzedniej generacji. Motocykl ma dwa pakiety, bodajże z tego co pamiętam Performance czy Dynamic, coś, coś, coś w tym stylu, który tam daje tryby Pro, e, że można sobie regulować ustawieniami kilku trybów. Mamy quick shifter, mamy kilka tam innych różnych gizmo oraz ma pakiet Adventure, dzięki któremu w standardzie mamy oryginalne zaczepy do kufrów, szybę, która jest automatyczna, to trzeba dokupić, żeby się sama opuszczała i podnosiła guzikiem. Plus też mamy dzięki temu ten fufelek do <laughs> ładowania nawigacji, który się łączy z całym motocyklem, i stopkę centralną, więc to nie jest w standardzie, to trzeba w tym motocyklu dokupywać. A to ogólnie wszystko trzeba dokupywać, można było jeszcze dokupić regulowane automatycznie zawieszenie, można było dokupić automatyczną skrzynię biegów, gdzie w ogóle nie ma klamki sprzęgła. Na testowej jeździe właśnie jeździłem czymś takim. Całkiem fajna rzecz, ale mi się nie chciało, że tak powiem, tym, z tym pierdzielić. Nie, nie, nie lubię czegoś aż tak <laughs> przekombinowanego, plus cena była dużo wyższa, jeżeli bym to wszystko podokładał. Co on jeszcze ma z dodatków? Ma dołożone saszetki na, chłodni-, na budowę chłodnicy i saszetki na ramę. To one to tam nie są wodoodporne, ale w środku są takie pokrowce wodoodporne, że można sobie coś tam wsadzić. Mogę pokazać. W środku są takie torby i w tych torbach można trzymać sobie różne, różne rzeczy. Ja tu trzymam jakieś tam apteczki, zestawy do naprawy kół, baterie do GoPro i inne pierdoły. No to niestety jest bardzo łatwo gwiznąć. Do motocykla jest kluczyk F O B, bez, bezdotykowy, nie ma stacyjki, nie odpala się go żadną stacyjką, wystarczy mieć przy sobie kluczyk. Podchodzimy, klikamy guzik i on się włącza. Odpalamy, pyk i się zapala. Żeby zgasić, tak samo się tym to robi. Jeżeli chcemy zablokować kierownicę, to też na wyłączonym silniku musimy przytrzymać dłużej ten guzik i to się tam automatycznie silniczkiem blokuje. Tak samo zbiornik paliwa też musimy kluczyk mieć przy sobie i to się otwiera. Tu jest taki Schoweczek, który niestety nie jest zamykany razem z motocyklem, więc jak zgasimy wszystko, to jedyne co to zablokowana kierownica nam go blokuje, ale i tak można go minimalnie trochę otworzyć, więc lepiej cennego tutaj nie zostawiać. Co jeszcze do niego mam dokupione z dodatków? No to tutaj to też trzeba dopłacić ten już sam, bo tego, to główna obudowa tutaj na kluczyk wyjmowalna jest, ale do niej jeszcze trzeba dokupić ten uchwyt, w którym jest smartfon. Dokupiona jest do niego również obudowa przedniej lampy. To pięknie sobie się zapociła, bo jest piąta rano. Zaraz ruszam w trasę. Ma jeszcze dokupione kufry polskiej firmy Abduro, które działają na ten sam kluczyk. Się robi kodowanie tak zwane zamka, czyli takie małe gówniane wkładeczki się zmienia i na kluczyk od B M W, proszę bardzo. Wszystko działa, wszystko się otwiera. A, kufry są wodoodporne oczywiście, bardzo pojemne, bardzo duże i solidne. I właśnie kurcze są polskie, czy nie mam z nimi nic wspólnego, więc nie, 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 nie żebym, broń Boże, ich reklamował, ale yy, są świetne i dużo tańsze od oryginalnych. Bo na te standardowe mocowania B M W mało w ogóle na rynku rzeczy pasuje, większość jest taka, że trzeba dokupić cały stelaż ze wszystkim, ale jak mamy pakiet Adventure, to już mamy ten stelaż, więc warto szukać kufrów, które pasują po prostu plug and play na te oryginalne mocowania i właśnie Abduro, ta polska firma, robi takie idealnie pasujące w te standardowe mocowania. Oni robią też centralne kufry, ale żeby zamontować ich centralny kufer, tutaj powinna być taka oryginalna płyta B M W do ładowania, bo kufry oryginalne mają już tam oświetlenie, jakieś złącza U S B i inne pierdoły, żeby się tutaj popodpinać do wszystkiego. Natomiast ja tego nie zamówiłem, bo to jeszcze kosztowało dodatkowe półtora tysiąca złotych. Kupiłem mocowanie takie od Kappy, czy tam G V, które pasuje na standardowe, ten uchwyt kufra plus płyta Monoki i, i znów szukałem kufra, który będzie podobny do tych kufrów Abduro. Szczerze mówiąc, z daleka no nie widać specjalnie różnicy, żeby one były różnych firm, ale są różnych firm. Centralny kufer jest Kappy, nie pamiętam już modelu, też całkiem fajny jest. I boczne są firmy Abduro. Tutaj też są takie małe właśnie te saszeteczki. Mam niską kanapę, mam metr osiemdziesiąt i ta niska kanapa dla mnie jest ok, idealnie stoję nogami, równo dotykając piętami do ziemi, bez żadnego tam przypału. W motocyklu mamy wał kardana, więc nie mamy łańcucha, którym się trzeba pieprzyć i go smarować. Więc tu jest ten cały wał, który daje też fajny dźwięk, jak się jedzie. A jeszcze w tym pakiecie, nie wiem, czy to było w Adventure, czy w Performance, były chromowane rury kolektora, one też nie są fabrycznie ten. I w tym Performance jeszcze mi się, przepraszam, przypomniało, że są sportowe hamulce przednie Brembo, lepsze. I chyba z tych rzeczy, co pamiętam, takich dodatków i tak dalej, to jest tyle. Ma grzaną, fajne rzeczy, to jest grzana kanapa pasażera i kierowcy, grzane manetki w standardzie, to wszystko sobie ustawiamy w opcjach. Tutaj mamy taki guzik, nie możemy sobie zmienić co chcemy, żeby było regulowane tymi dwoma przyciskami w trakcie jazdy, więc możemy sobie zmieniać Co tam nam się żywnie podoba. Ja mam w tej chwili szybę, więc mogę sobie guziczkiem tą szybę podnosić i opuszczać w trakcie jazdy, co jest mega wygodne. Na przykład wjeżdżamy do miasta, chcemy się schłodzić, to sobie opuszczamy, jedziemy w trasie. Nie chcemy, żeby nam pizgało w twarz, no to ją sobie podnosimy. Ma ten tempomat, który superancko działa, oprócz tego, że jak się go wyłącza, to straszne jest tąpnięcie. No jest ciężki potwornie ten motocykl, bardzo <laughs> ciężki, jak się nim jeździ. I trzeba naprawdę mieć to na względzie przy jakichś ciasnych zawracaniach i tak dalej, że on się wali cały po prostu w bok, bo jest kurde z człowiekiem, to nie wiem ile on waży na pokładzie, ale mamy myślę, że z trzysta czterysta kilogramów pod dupą. No jak on waży sam dwieście pięćdziesiąt ileś tam, plus człowiek załóżmy z wyposażeniem i tak dalej waży ze stówę. No. No jest grubo, jest, jest dużo. A jeszcze jakbyśmy wzięli pasażerkę albo pasażera, to już w ogóle. E, z kołami też była śmieszna historia, bo z, że tak powiem, z rozbiegu zamówiłem ze złotymi, ale później sobie trochę poglądałem filmy i tak dalej, że kurde, triple black musi być z czarnymi. Udało mi się dzięki dealerowi w Warszawie, dzięki Liberty Motors, e, załatwić czarne, więc on specyfik-, specyfikacji takie był zamówiony, miał złote felgi, ale udało się podmienić z innego motocykla na czarne, bo jednak z czarny, czarne z czarnymi dużo bardziej mi leżą. Opony ma Anakee Adventure, które straszliwie wyją w zakrętach i dają radę w takim jakimś delikatnym szuterku. Tak jak widzicie, już trochę jeździłem w jakimś błocku. Muszę do niego na pewno jeszcze dokupić osł-, osłony chłodnic z przodu, się wkłada plug and play, można z AliExpressu nawet kupić metalowe za, za grosze. Można było do niego nawet dokupić sportowy wydech taki dwururkowy, ale po co w takim motocyklu coś takiego? Ma fabrycznie też światła, mm, takie halogenowe, tak, większe, mm, do oświetlenia w nocy. Ja sobie je włączam, żeby, żebym był bardziej widoczny na drodze dla mojego bezpieczeństwa. Można było do niego naprawdę już ciężko mi wymieniać masę rzeczy. Można było tego, ten motocykl skonfigurować na sto pięćdziesiąt tysięcy. Ja po wszystkich rabatach kupiłem go za sto pięć, więc to jest całkiem spoko cena. No i tak on wygląda. No jest no zajebisty. Tylko sorry, że on jest taki cały zaparowany, no ale jest, jest rosa, widzicie, jest mgła wszędzie, jest rano, jesteśmy na środku wsi, w środku niczego, jest brudny po trasie, ale chyba ten motocykl to właśnie powinien w ten sposób być użytkowany, a nie stać w garażu albo jeździć na spotkania pod kolumnę Zygmunta, tylko w trasę. Dobra, wydaje mi się, że to jest wszystko, co tak wstępnie chcę o nim opowiedzieć. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się, kurde, no straszliwie mi się podoba ten sprzęt. Że dzięki wam za obejrzenie i trzymajcie się, cześć.